Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj chciałbym pokazać wam nową operację. To jest operacja Bloodhound. I co ta operacja wprowadza? Pierwsze co to jak każda operacja wprowadza monetę, ale pokażę ją wam na końcu ze względu na to, że po prostu kiedy włączę ekwipunek, to wywali mi całą tutaj stronę. Drugie co to wprowadza dwie kampanie i 60 misji w nich. Jest to operacja Marksman i Revolution. Lekko się sobą różnią, do tego mają swoją fabułę, więc znaczy taką fabułę, no wiecie, taką na siłę wrzuconą, ale zawsze jakaś tam fabuła, jest do niej taki filmik dołączony do każdej misji, w którą klikniemy, więc nawet ciekawie, chociaż się starają. Co dalej? Nagrody za misję w postaci XP bonusu, ale to za chwilę. Skrzynka operacji i drop nowych broni z operacji, więc to jest właśnie skrzynka Falconish Case. Bardzo ciekawa, tam widziałem bronie, niektóre są fajne, niektóre się oczywiście wiadomo wzorują starymi, tylko że po prostu są nałożone na nową broń. Dziennik operacji, no to jest to właśnie to, co pokazywałem. Jest to na tej samej zasadzie właśnie co Vanguard, więc cztery nowe mapy. Jest to operacja, operacja. Jest to mapa Log, Rails, Resort, Zoo, Zoo, Jezusie Maria, co ja Zoo mam? Zoo, Zoo. No i jeszcze Agency i Season, które były w poprzedniej operacji. Z tego co pamiętam, Agency było w Phoenixie i Season chyba też, ale nie jestem pewny. No i właśnie to, co się chyba najbardziej rzuca w oczy, czyli XP system właśnie całej tych rank. I tutaj nawet piszę, pierwsze co to weekly bonus, drugie co to tutaj widzę, że właśnie jest item do dropnięcia co każdą rangę. No i właśnie jeszcze dostajemy większy, jakby nie wiem, więcej expa dostajemy dzięki temu, że po prostu mamy operację. Kiedy robimy tę operację, to dostajemy więcej expa. No i chyba tyle. Jeszcze pokażę wam tą monetę. Ja na razie oczywiście nie mam nabite żadnej na niej rangi. Jest ona czysta. Może później wam pokażę, jak wygląda na przykład złota czy coś, bo mam zamiar nabić sobie złotą. Więc no. No i chyba to było na tyle. Jeszcze wspomnę o tym, że kiedy właśnie wejdziemy na czyjś profil teraz, to pokazuje nam się, jaką ma rangę, więc no nawet fajne udogodnienie, chociaż wydaje mi się, że jednak troszeczkę na siłę, no ale niech próbują modyfikować tego CS-a, bo no wiecie, ta gra ma życia, nie? Umrzeć śmiercią naturalną, jak 1.6 umierał bez update'ów tak naprawdę przez pewien czas, a później zaczęli znowu update'ować. Nieważne, trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku.